Przesłanie z kart Tarota na tydzień od 25 do 31 sierpnia. Król mieczy, mężczyzna, bliźnięta, waga, wodnik, starszy mężczyzna. Może to być mężczyzna, który Wam doradzi, podpowie, może też być pokazana rozmowa z takim mężczyzną. Jest to starszy mężczyzna, człowiek romantyczny, czy Wasz kontrahent, klient. Nieważne, kim on będzie, ważne, co on Wam przekaże i podpowie. A tu jest pokazane otrzymanie mądrej rady od takiego człowieka, zwłaszcza jeżeli działacie w internecie, prowadzicie biznes w internecie. Karta gwiazdy mówi też o znaku wodnika. Nadzieja umiera ostatnia, pojawia się światełko w tunelu. Coś dobrego wydarza się w tym tygodniu, zwłaszcza dla wodników. Pustelnik mówi o znaku panny, ale też o wymownym odosobnieniu. Potrzebujecie wycofać się, zrobić sobie taktyczną przerwę od świata, odpocząć, zrezygnować z jakiegoś spotkania, spędzić czas samotnie, żebyście połączyli się być może ze swoimi przewodnikami duchowymi. Mamy też pokazanego asa mieczy. Wspaniałe pomysły, klarowna, jasna komunikacja, pokonywanie przeszkód z wiarą, ale to jest też taki aha moment. Nagle coś Wam świta, nagle coś się staje jasne. Może to dotyczyć rodziny. Jest pokazana rodzina i dogadanie się w rodzinie, osiągnięcie kompromisu, dobra komunikacja, ale też wspaniałe pomysły, które może podsunąć Wam członek rodziny. Mogą to też być pomysły biznesowe, pomysły na siebie. W rodzinie też coś może być ukryte, bo jest pokazana karta księżyca przy rodzinie, a księżyc mówi o tym, co jest ukryte. Symbolizuje też znak raka. Co w rodzinie jest pod powierzchnią, to wypłynie w tym tygodniu. Życzę Wam cudownego tygodnia.